Przede wszystkim chciałem pogratulować trenerowi i drużynie z Niepołomic za odniesienie zwycięstwa i przejścia do następnej rundy. Powiem krótko, nasza młoda drużyna egzaminu nie zdała, bo mecz przegrała. Dziękuję bardzo.
Bardzo proszę, pan Dariusz Wójtowicz.
Dziękuję za gratulacje. My oczywiście bardzo się cieszymy z przejścia kolejnej przeszkody. Jesteśmy w tej rundzie, w której pewnie zdarzy nam się spotkać z zespołem z Ekstraklasy. O to nam chodziło, bo tak to traktujemy jako na tą chwilę jeszcze przygodę. Myślę, że chłopcy podeszli bardzo ambitnie, poważnie do tego spotkania, to było widać. Ale muszę powiedzieć, że zaskoczyła mnie mimo wszystko pozytywna gra zespołu okocimskiego. Gdzieś jakieś 15-20 minut. Starali się grać w piłkę i musieliśmy naprawdę sporo się natrudzić i oddać wiele sił na to, żeby przechylić szalę zwycięstwa na swoją korzyść. I myślę, że w przekroju całego spotkania byliśmy tym zespołem lepszym trochę, który zasłużenie wygrał. Ja cieszę się również z tego, że zawodnicy, którzy wchodzą, którzy rywalizują o miejsce w składzie, wykorzystują tą swoją szansę, co stwarza mi komfort i do tego, żeby no, ta rywalizacja była. I to bardzo cieszy. Nie mogliśmy jeszcze dzisiaj skorzystać z dwóch, trzech zawodników, który chcielibyśmy, żeby byli w naszym zespole. Inni, tak powiem, te szufladki, które zostały wstawione, bardzo dobrze funkcjonują i oby tak dalej. Dziękuję.
Bardzo proszę, są jakieś pytania?
Powrót do trenera Okocimskiego, Justyna Kopacz, Dziennik Polski. Jak pan trener ocenił te nowe twarze w zespole, bo trochę ich było i w różny sposób się zapisały w tym meczu?
No na pewno jest kilka pozytywów, ale też są negatywy. No, między innymi Pat More się dzisiaj niekorzystnie zaprezentował, dwa indywidualne błędy i dwie bramki. Natomiast pozytywy na pewno Damian Buras pokazał, że potrafi grać w piłkę. Termanowski gdzieś tam przebłyski miał różne. Natomiast tak jak mówię, no my jesteśmy też zespołem całkiem nowym i dla nas każdy mecz w tym okresie będzie dla nas, w tym początkowym okresie będzie bardzo ważny do tego, żeby coraz lepiej wyglądać i zgrywać przede wszystkim formację i całą drużynę.
Jeśli można, Polska Agencja Prasowa, Rafał Czerkawski do trenera Puszczy. Czy te zwycięstwa w Pucharze Polski pozwalają z optymizmem patrzeć na rozgrywki pierwszoligowe, czy nie można czegoś takiego porównywać?
Nie, można. Dlaczego? Bo graliśmy z zespołami, z którymi będziemy rywalizować w pierwszej lidze i to napawa takim lekkim optymizmem. Możemy być w tym momencie zadowoleni i powtórzę to jeszcze raz. Mam wrażenie takie, że zbudowaliśmy wyrównany zespół, mocniejszy niż mieliśmy w rozgrywkach drugoligowych i nie będziemy, takie mam wrażenie, że nie będziemy chłopcami do bicia, że postawimy się. Oczywiście liga zweryfikuje i może być różnie, bo wiadomo, że nie będziemy absolutnie ani faworytami, a raczej tym zespołem, który musi się uczyć pierwszej ligi, ale tanio skóry nie sprzedamy i będziemy na pewno się bili. I jeżeli ci zawodnicy, którzy przyszli, a wkomponowali się, już większość się wkomponowało, będziemy mogli tutaj czynić rotację, żebyśmy w każdym meczu optymalnie byli przygotowani motorycznie, bo jeżeli uda nam się dorównać zespołom pierwszoligowym, tym z czuba tabeli, która pewnie się wytworzy pod względem motorycznym, to jestem przekonany, że piłkarsko, tak jak mówię, nie będziemy chłopcami do bicia.
Mateusz Kapera, Ekstraklasa. Jest pan zaskoczony tak pewnym zwycięstwem nad Okocimskim?
Jeżeli taki odbiór tego jest ze strony pana, że to było pewne, to ja się tylko cieszę. Czy zaskoczony? No powiem tak, że byłbym nieuczciwy, gdybym powiedział, że ten mecz traktowaliśmy w kategoriach trudniejszych niż mecz z Chojniczanką. Z tylko tego powodu, że Okocimski na tą chwilę utracił wielu zawodników wiodących i buduje ten zespół dopiero. I tak spodziewałem się, że możemy mieć tutaj łatwiej, ale jeszcze raz podkreślę, zaskoczył mnie zespół Okocimskiego dzisiaj w początkowej fazie i nie tylko, bo w drugiej połowie wprawdzie już graliśmy w dziesiątkę. Widać, że umieją grać w piłkę, że potrafią utrzymać się przy piłce. Taki styl widzę, że Piotrek im tutaj narzuca i to tylko należy pochwalić.
Proszę bardzo.
Pytanie do trenera Stacha. Czy zarząd klubu nakreślił przed panem jakieś cele, jakie stawiane są przed zespołem?
No, najważniejszym celem, jaki mamy przed sobą, to zbudowanie drużyny, która się utrzyma. I tylko w tym obszarze będziemy się poruszać.
Czy jakby zdajecie sobie sprawę z tego, że no ten cel, który jakby no was dotyczy, to jest walka o utrzymanie, nie myślicie o czymś więcej?
Proszę pana, dla nas najważniejsze jest stworzenie drużyny solidnej, która będzie zdobywać punkty, a co się z tego wykluje, czas pokaże.
Proszę.
Marek Bartoszek, oficjalny serwis Puszczy. Panie trenerze, ja mam takie pytanie odnośnie Pawła Czechowskiego. Strzelił bramkę w debiucie, nie wszedł drugą połowę. To była jakaś kontuzja, czy takie było założenie?
Nie, umawialiśmy się zawsze i umawiam się z zawodnikami na to, że obojętnie czy wytrzyma 45 minut czy 60, ma dać siebie wszystko i myślę, że Paweł był bardzo zaangażowany w grę w pierwszej połowie. To, że strzelił bramkę, to jest jakby wynikiem właśnie tej determinacji. A miał z tej strony absolutnie bardzo trudnego zawodnika, bo nie chciał, jest zawodnikiem technicznym, który gra do przodu, który stwarzał mu też problemy i musiał brać udział w defensywie. W związku z tym, kolokwialnie mówiąc, się wypałował, poprosił o zmianę, a że mamy też zawodnika młodzieżowca na tą pozycję skrzydłowego, Biela, rzecz naturalna, wszedł i uważam, że też swoje zadanie spełnił.
Z pierwszej jedenastki połowa składu w zasadzie odmieniona w porównaniu z meczem z Chojniczanką, tak mniej więcej 5-6 zawodników pan wymienił. Czy taka jedenastka na Bełchatów już gdzieś tam w głowie się pojawia, czy jeszcze w tym tygodniu na treningach chłopaki będą, znaczy to, że będą walczyć, to wiadomo, ale czy już pan ma, nie wiem, pewniaków kilku na mecz z Bełchatowem?
Ja nawet, szczerze powiedziawszy, nie analizowałem tego, że to jest właśnie w ten sposób, że ja 5 czy 6 z Chojnic dałem teraz innych. Nie, ja zawsze powtarzam, że po to jest trener, żeby zbudował kadrę silną, wyrównaną, żeby ci chłopcy mogli ze sobą rywalizować. I dla mnie nie ma pewniaków. I oczywiście będzie decydowała jakaś tam forma, choć mało dni zostało, względy taktyczne, ale trudno mi powiedzieć na tą chwilę. Też wiadomo, trzeba będzie zobaczyć jak ze zdrowiem, jak zawodnicy znieśli ten mecz w tych trudnych warunkach i będziemy ich obserwować, monitorować i powiedzmy, można powiedzieć tak, że jednego, dwóch zawodników dzisiaj gdzieś tam chciałem przyoszczędzić. Świadomie, prawda? Natomiast ci się pokazali bardzo dobrze. No, będę miał duży orzech do zgryzienia. No, ale to jest taki problem jakościowo dobry niż jakościowo zły.
I ostatnie pytanie właśnie nawiązując do tego zdrowia. Paweł Struzik zszedł z boiska z powodu kontuzji w meczu sparingowym w ostatni weekend. Zdąży wykurować się na Bełchatów, czy raczej to jest dłuższa przerwa?
No kontuzja złamania nosa, bo miał złamany nos, no wymaga pełnych 2 tygodni, żeby nie, jakby być pewnym, że nie robi mu się krzywdy. Natomiast będziemy rozmawiać z Pawłem, może uda się załatwić mu maskę i jeżeli będą takie potrzeby, to również Pawła będziemy brali pod uwagę tego meczu.
Są?
Marcin Kalinowski, portal Sportomax. Kogo pan by sobie życzył w następnej rundzie?
<laughs> Na ławce śmialiśmy się, żeby Polonia Warszawa była. Natomiast żartuję, oczywiście to by było fajne, bo byśmy mieli wolny los, tak? Chyba wolny los, nie wiem, czy oni by przystępowali do gry, czy nie, bo chyba, nie wiem, czy oni odpuścili, czy nie, już nie pamiętam, no nie wiem. Nie grają już, tak?
Grają, grają.
Grają. No ale wiadomo, zmieniło się tam diametralnie, także to byłby chyba najlepszy przeciwnik, jeśli chodzi o siłę. Natomiast jeżeli mielibyśmy zagrać, no to wiadomo, chciałoby się tą najwyższą półkę, tak, w naszej ekstraklasie, Legię, Lecha, żeby ci chłopcy mogli zrobić większy, może Wisła, oczywiście, że tak.
A może Stalowa Wola na Krakowie wytrwała.
Cracovia już podobno nie, bo przegrała mecz, słyszałem, tak? A szkoda, a szkoda.